Ja mam, Mateusz, do ciebie pytanie właśnie.
Dwie różne rzeczy. Ale raz, czekaj, poczekaj, ra, reasumując.
Ale, a czemu, ale dobrze, ale, ale, ale czemu do mnie mówisz Rafałku? To też jest jakieś takie, nie wiem, chcesz mi umniejszyć tym, czy, czy co?
Upupianie. To jest upupianie.
Nie, takie umniejszanie, umniejszyć chcesz mi tym?
Czy co chcę? Nie, kompletnie chciałbym wrócić do tego, o co cię poprosiłem.
Jeżeli prosisz mnie, żebym o tobie nie mówił, prosisz, to jest ta różnica, możemy się dogadać, że o sobie nie mówimy. Ale ty też, ale ja też, ale ja też bym cię prosił, ale posłuchaj, też bym cię prosił, żebyś sprostował, że nie jestem ojcem Nikodema.
No ale ja o tobie... No to mamy, to mamy tak? A to sobie zróbcie badania i sami sobie sprawdzajcie, ludzie, no.
No widzisz, prośba za prośbę, no.
Dobrze i...
Dżentelmeńska umowa.
Dobrze, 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 okej. Umowa?
Jeżeli to jest dżentelmeńska umowa i sprostujesz to, nie, ręki sobie nie podamy.
Jest umowa? Ręki ci nie podam, ale jest umowa?
Jeżeli, jeżeli zrobisz to, co cię poprosiłem, tak.
Jest umowa?
Możemy się tak umówić.
Wszystko na temat, dziękuję.
Dobrze, ale to po programie wejdzie w życie ta ustawa, a teraz jednak chciałbym, żebyście, jedn... gdy jesteście w jednym programie, wypowiadali się na swoje tematy, bo nie chciałbym tak, że gdy rozmawiam z Mateuszem, ty siedzisz i... i...
No jasne, jak najbardziej.
Więc okej, wasza umowa wejdzie w życie po programie, ale czym to jest w ogóle, Mateusz, spowodowane?
Zresztą, Rafał, sam powiedziałeś też, że jeżeli ktoś cię nie interesuje, to się tą osobą nie interesujesz. No, no to przecież, przecież teraz sam sobie, no bo...
To prawda. Nie, nieprawda, tylko właśnie, że nie.
No bo muszę, ja cię muszę z ojcem zajebiście interesować, skoro co drugi twój odcinek jest o nas, no stary.
Ale to nie jest prawdą.
No dobra, zresztą temat zakończyliśmy, nie będzie więcej, nie będzie więcej live'ów.
Ale, ale nie, bo, nie, ale nie, bo, bo, bo wrzucasz półprawdy. Posłuchaj, jestem powiązany z sytuacją odnośnie ojcostwa przez ciebie zostałem wywołany, nie przez ciebie, przez twojego tatę zostałem wywołany do tablicy, prawda? Więc jeżeli ja siedzę na live'ie, to...
Ale to są zdjęcia, które zostały wysyłane do mnie, do mojego ojca. Stary jest...
No ale potem były upubliczniane i były brzydkie insynuowania, no jakby wy dołożyliście cegiełki, żeby to popularyzować i jakby utwierdzać ludzi w przekonaniu, że to prawda i to jest nieładne. Jeżeli ktoś mnie pyta na live'ie, to ja odpowiadam, co o tym sądzę, tylko że nawet jak odpowiadam, co o tym sądzę, to nie obraziłem przy tym, tylko powiedziałem, że to obrzydliwe, bo tak uważam.
No, to mamy chyba dwie inne, wiesz, dwa inne live'y oglądaliśmy.
No dobra, ale chciałbym ciebie, Mateusz, w końcu zapytać, czy nie uważasz, bo ja rozumiem dymy, że tu trzeba dymić w federacjach, natomiast czy wplątywanie...
Naprawdę ty myślałeś, że ja do ciebie ruszę?
No tak, myślałem, dlatego stanąłem, tylko podniosłem rękę. Nie uderzyłem też cię, nie uderzyłem cię, podniosłem tylko rękę.
No ale... Nie wiem.
Ale stary, podchodzisz, podchodzisz i nagle tutaj się rzuciłeś, więc tak, no stanąłem sobie w pozycji, chyba normalne.
Jezu, ale... Nie, powiedziałem góra, nie chciałeś wstać, no to się dostosowałem do, jakby jak wolisz siedzieć na
No ale wiesz, no mówisz góra, no ja nie,
Ja szczerze
dole, no to...
ja nie, ja
powiedziawszy
Dostos...
nie jestem, ja...
uważałem, że po to chcesz, żeby była góra, że nie, bi- nie chcesz bić siedzącego i
A ja nie, ja po prostu
Ale
że jak on wstanie,
pomyślałem, że
jakie bić? No ko
to go...
ja, ja nie jestem psem.
kogo ja mam bić? No, no Sylwek, no ja się mogę bić z ludźmi, z którymi ewentualnie będę się bił, no chyba że ich dwóch naraz, no.
No ale co masz teraz na myśli?
Ale o czym my rozmawiamy? No to, to jakby to o mnie świadczyło, jakbym walnął gościa, który w ogóle nie ma nic wspólnego ze sztukami walki.
Dobra, ale załóżmy...
No Sylwek, no to raz zawalczył, no.
Z tym się z tobą zgodzę, nie mam nic wspólnego z sztukami walki, ale co to ma do rzeczy?
W życiu bym cię nie uderzył.
Co to ma do rzeczy?
No.
Ty, ty też nie jesteś jakimś zawodowcem, jesteś freak fighterem, więc nie rób też z siebie jakiegoś mordercy, no daj spokój.
Oczywiście, że nie jestem, no. Ale ja nie robię z siebie mordercy.
A poza tym słuchaj,
Mówię, jakby to o mnie świadczyło, jakbym cię uderzył. No.
a jak ja do ciebie podszedł i mówi do ciebie jak do psa, kurwa, góra, góra, to stałbyś?
No nie.
No właśnie, no to widzisz, no to dlaczego masz do mnie pretensje o to?
Ale ty sobie na to zasłużyłeś, a jakbym ja sobie na to zasłużył, to pewnie by wstał.
A, to tak, no jeżeli ty, ty insynuując, że jestem ojcem Nikodema, nie zasłużyłeś, masz rację.
Dobrze, czy ja mogę zadać pierwsze pytanie?
Dobrze, czyli temat jest jakby, reasumując, Sylwek, już masz swoją wypowiedź, reasumując, ty i ten twój szkieletor nigdy więcej nie wypowiadasz.
Nie mogę, tak.
I jedna rzecz, ja nie jestem prawnikiem Sergiusza i ja się w jego imieniu wypowiadał nie będę. Ja reprezentuję tutaj tylko i wyłącznie siebie. Ja ci nie mogę powiedzieć, że Sergiusz czegoś nie zrobi.
Dobrze, to rozmawiamy.
Jeżeli chcesz, porozmawiaj z Sergiuszem, teraz rozmawiasz ze mną.
Nie mam, dobrze, okej, w porządku, czyli jest dżentelmeńska umowa, tak?
Jeżeli nie będę przez was zaczepiany i nie będę musiał odbijać piłeczki, ja o was mówić nie muszę, powiem więcej, nawet szczerze. Nie chcę. Bo mi się nie podoba, nie podobają mi się te rzeczy, nie chcę tego poruszać.
No i na tym kończymy. No, tym jakby, no i na tym zakończmy, no.
Po prostu dla mnie jest to słabe.
Sylwek, proszę. Okej.
Tak, ale też się zastanawiam,